Witajcie, zapraszam na pyszne ciasto z mascarpone, truskawkami i galaretką. Sezon na truskawki w pełni, także śmiało możemy takie ciasta już przygotowywać. Oczywiście zapraszam do subskrybowania, kliknijcie dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi przepisami. Przedstawiam Wam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem również dodałam Wam link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Na początku przygotujemy biszkopt. Potrzebujemy 3 białka w temperaturze pokojowej, ubijamy je ze szczyptą soli, a gdy białka zaczną się pienić, dodajemy cukier. Na tą porcję przygotowałam pół szklanki cukru, u mnie są szklanki o pojemności 250 ml i cukier dodajemy partiami. Chwilę czekamy i dopiero dodajemy kolejną partię cukru. Najlepiej dodawać sobie ten cukier łyżkami, żeby nie wsypać go zbyt dużo naraz. Białka mam już ubite, teraz będziemy dodawać 3 żółtka. Zmniejszam obroty miksera, żółtka również dodaję partiami i czekamy, aż składniki nam się połączą. Masa jajeczna wymieszana, teraz dodajemy tylko pół szklanki mąki pszennej oraz jedną pełną łyżkę mąki ziemniaczanej. Mąkę również dodaję partiami i teraz już tylko za pomocą szpatułki wszystko razem mieszam. Najlepiej robić to delikatnie, żeby białka nie opadły. Możemy nagrzać sobie już piekarnik do temperatury 170 stopni. Biszkopt pieczemy góra-dół bez termoobiegu. Przekładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Jak widzicie, tylko dno mam wyłożone papierem, boki pozostawiam bez papieru, też niczym nie smarujemy. Chcemy, żeby biszkopt ładnie wyrósł i wspinał się właśnie po bokach blaszki. I pieczemy do suchego patyczka około 15 minut. W tym czasie możemy już przygotować krem. Potrzebujemy 400 ml śmietanki 30%, 250 g serka mascarpone oraz 2 łyżki cukru pudru. Jeżeli będziecie mieli taką śmietankę 500 ml, to również możecie użyć ją w tych samych tutaj proporcjach pozostałych składników. I ubijamy na sztywną pianę. Kiedy krem już będzie sztywny, dodajemy jedną galaretkę rozpuszczoną w szklance wody. Ja mam galaretkę krystaliczną rozpuszczoną w 250 ml wody. Jeżeli nie znajdziecie takiej galaretki krystalicznej, może być również cytrynowa. Wlewamy powoli i miksujemy do połączenia się składników. Biszkopt upieczony, odwróciłam go na drugą stronę, nasączamy go ponczem. Ja mam tutaj pół szklanki wody oraz łyżkę soku z cytryny i w ten sposób nasączamy biszkopt. Następnie wykładamy nasz krem z mascarpone i rozsmarowujemy. Krem wkładamy razem z biszkoptem do lodówki, żeby masa nam zgęstniała i dopiero wtedy będziemy wykładać truskawki oraz galaretkę. Równomiernie rozsmarowuję i wkładamy do lodówki. Jeżeli macie miejsce, można również do zamrażalnika, będzie wtedy szybciej.
Moja masa już schłodzona, teraz mogę wykładać truskawki. Mam 400 gramów truskawek, mogą być świeże, mogą być również mrożone, pokrojone na mniejsze kawałki. Przygotowałam również dwie galaretki truskawkowe, które rozpuściłam w 700 ml wody. Kiedy galaretka zacznie tężeć, możemy wylewać ją na truskawki. Następnie ciasto wkładamy do schłodzenia do lodówki, najlepiej na całą noc. I jak widzicie, ten przepis jest bardzo prosty, ciasto jest przepyszne, idealnie sprawdzi się na ciepłe dni, także przygotujcie koniecznie, oczywiście skomentujcie, oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.